Już?
Jak poszła Ci matura z polskiego?
Yy, szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że dość pozytywnie, aczkolwiek było kilka punktów, nad które miałem wątpliwości, ale ogólnie wydaje mi się, że wypadło dość pozytywnie.
A w skali od jeden do dziesięciu jak oceniasz trudność?
Yy, trudność w skali jednego do dziesięciu wydaje mi się, że tak mniej więcej w połowie była do napisania, choć kilka punktów mogło sprawiać lekkie problemy, ale niespecjalne, tak mi się wydaje.
A na matematykę i angielski jesteś już przygotowany?
Ech, no, co prawda to <laughs> nie jest polski, ale myślę, że jakiś zakres wiedzy posiadam, który umożliwi mi napisanie na trzydzieści procent co najmniej, także, także zdawalność by była, ale myślę, że powinno być pozytywnie.
To życzymy powodzenia i dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jak poszła Ci matura z polskiego?
Myślę, że dobrze. Temat e, nie był taki trudny, jak e, wyglądał na początku. Myślę, że będzie zdany.
A jakie były tematy wypracowania?
E, Było porównanie e, no, z, e, matki Rollinsona i mm, jakiś, e, jakiegoś opowiadania e, powojennego, e, coś takiego.
I od jeden do dziesięciu oceniasz trudność?
Trudność. Myślę, że tak sześć.
Mhm. Czyli nie było najgorzej. A jak, jak uważasz, jak jesteś przygotowany do matematyki angielskiego?
Nie było najgorzej. E, Matematyki się nie boję. E, Matematyka to taki przedmiot, gdzie na pewno dam radę. Angielski zdaję rozszerzony, więc też powinno e, być dobrze.
A ustne? Wyprac- już wszystko przygotowane?
Ustny? Nie ma problemu, wszystko załatwione będzie.
Poszła wam matura z polskiego?
Mm, to myślę, że dopiero dowiemy się w czerwcu, ale, ale, ale tematy były przystępne. Myślę, że, że te dziady może trochę, trochę mniej przystępne były. Yy, jednak yy, bez znajomości lektur nawet dało się coś napisać.
A od zera do dziesięciu jak oceniacie trudność?
W skali trudności, tak?
Tak.
No myślę, że, że, że takie cztery.
Mhm, czyli nie było źle.
Czyli nie było źle, myślę, że było dobrze.
A jesteście przygotowani również na matematykę i angielski?
Yy, jeszcze jest dużo czasu.
Matematyka to dobrze, myślę, że nam pójdzie, prawda?
Tak, Patrycja jest dobra z matematyki. Ja nadrabiam polskim. Yy, I myślę, że matematyka też będzie łatwa.
To dziękujemy bardzo. Poszła Ci matura z polskiego.
Matura z polskiego poszła mi, szczerze mówiąc, ciężko, ponieważ y, przerabiane przez nas lektury nie były akurat y, teraz, tylko całkiem co innego było. Chociaż w sumie początek, y, chodzi mi o wypracowanie ogólnie, ale początek y, dało się jeszcze jakby nadrobić tymi punktami, bo nie był trudny. A wypracowanie, tak jak powiedziałem, to przerabiane przez nas lektury były inne i teraz dali całkiem co innego, więc można było powiedzieć szczerze, że troszeczkę na farta, tak.
A jakie były tematy na wypracowaniu?
Tematy na wypracowaniu była trzecia część Dziadów, yy, obraz matki, a pierwszy temat to było też z Bolesława Prusa, Y, jak to się dokładnie nazywało? W sumie nawet widzi pani, nie pamiętam, bo nie przerabiałem nawet tej lektury, więc tam porównanie obu postaci. Więc chwyciłem się właśnie tego, chociaż myślę, że może coś napisałem.
A w skali od jednego do dziesięciu jak ocenisz trudność matury?
Myślę, że tak osiem.
A na jutro, na matematykę przygotowany jesteś?
Tak. Na matematykę właśnie bardziej.
Dobrze, dzięki. I na angielski. A na angielski?
Też.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Jak poszła Ci matura z polskiego?
Myślę, że nie najgorzej. Akurat tą lekturę powtarzałem, która mi się trafiła, czyli Dziady, część trzecia. Kilka faktów istotnych podałem, więc myślę, że trochę punktów będzie. I starałem się nie popełniać błędów rzeczowych.
A w skali od jednego do dziesięciu jak oceniasz trudność?
Siedem?
Czyli nie było zbyt łatwo.
No, ani za łatwo, ani za trudno.
A na matematykę i angielski jesteś już przygotowany?
Nie. A na ustny polski nawet nie napisałem jeszcze prezentacji, także
Aha, rozumiem. Ale do przodu.
tak.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.